Czeka ziom, lotna inspekcja. Może smażyć, smakuje całkiem nieźle. Pamiętasz, jak ci mówiłem o niespodziance?
Tak.
Voila!
O, ziom, wcale nie musiałeś.
To nie dla ciebie, Jude, to dla naszych klientów.
Ej, ale to mięso. Naprawdę sądzisz, że uda ci się to sprzedać jako prezent na walentynki?
Żartujesz sobie? To jeden z najbardziej stresujących dni w roku. Zaufaj mi, ludzie kupią wszystko, co będzie w pudełku w kształcie serca.
Nie jestem pewien, ziom.
Daj mi takie jedno pudło, mały.
Doskonały wybór, proszę pana. Jedynie dwie dychy od sztuki.
No to wio.
A?
Ten gościu zapłacił ci właśnie całe dwie dychy.
Nie. On zapłacił dwie dychy tobie. Moja jest tylko piątka za pomysł. Mówiłem ci, ziom, to po prostu walentynki.
Więc zapraszasz dzisiaj kogoś na randkę?
Tak? Niki.
Wspaniale! Carpe diem, ziom!
Co?
Carpe diem. Po łacinie znaczy to chwytaj rybę.
Jasne. Powiem ci, że za tymi wszystkimi docinkami i dziwnymi akcjami kryje się całkiem miła osóbka.
<laughs>
Tylko obiecaj mi, że nie będziecie chodzili za nami całym stadem jak ostatnio.
Jasne, w porządku. Spokojnie, ziom. Potrzebuję tego, żeby wypełnić serca.
Wreszcie skumałeś! O nie! Nasz kowboj nadchodzi z prawej.
To nie są czekoladki, synu.
Nie, to jest zmodyfikowana czekolada, wieprzowa. Taki nowy trend w cukiernictwie.
No jasne. Chyba nawet o tym słyszałem. A nie sprzedajesz może kwiatków?
Sprzedaję. Równe trzy dychy, ziom.
Jude! Piękna robota!
<laughs>
Kończy się szkoły czas, nic nie krępuje nas. Czas przyjaciół spotkać swych. Zawsze chodzimy razem, gdzie bywamy tylko my. Szesnaście mam lat, wiem dokąd iść. Pracę mam i zaczynam ją właśnie dziś. Życie na własny rachunek. Lat naście, fajnie jest wtedy, gdy dorasta się. To najpiękniejszy w życiu czas. Szesnaście, naście, to najpiękniejszy w życiu czas.
Szóstka w pracy. Szalone walentynki.
Hej, ja jeszcze piję!
Już skończyłeś.
Chciałbym potwierdzić rezerwację stolika na dzisiaj. Nazywam się Wyatt. Tak, wiem, rezerwowałem go wczoraj. Rozumiem, że to najbardziej romantyczny stolik, prawda? Halo? Halo?
Brzmi poważnie, ty amancie.
Tylko posłuchaj, zamówiłem kolację w restauracji, specjalną kartkę i dwanaście ekstra długich róż, a wszystko to dla Sereny.
O, to jest takie słodkie.
Ziom, już ją masz.
O, przestań.
Mam jej też kupić czekoladki, czy to przesada?
Może wynajmij jeszcze samolot, który napisze jej coś na niebie.
Tak, na przykład jestem totalnym frajerem.
Wybacz.
O, przestańcie, to słodkie. On jej chce pokazać, że mu na niej zależy.
Jasne, przy pomocy sterty banałów.
Zastanów się, ziom. Nigdy się nie wyciąga całego arsenału na jedną randkę. Miej coś w rezerwie, jak jej podpadniesz.
Uważam, że powinien kierować się sercem.
Mm, e, wiesz, że uwielbiam Dzień Walentego.
Na serio? Kto jest tą szczęściarą?
Jeszcze jej nie znalazłem. Pozwól, że spytam ciebie. Więc masz ochotę na kino?
Czuję się zaszczycona, ale nie, dzięki.
Nie chcesz ze mną, czy nie chcesz do kina?
Nie chcę dzisiaj. Nie umawiam się w walentynki.
A, nigdy?
Mam zbyt wiele bolesnych doświadczeń.
Och, mówisz o gościu, który zeskanował twoje zdjęcie, umieścił je na nagim kupidynie, a potem rozlepił to po całej szkole.
Czy może o walentynkach, w które zatrułaś się jedzeniem i wylądowałaś na ostrym dyżurze?
Racja, przecież Richard Goberman podarował ci dawno przeterminowane czekoladki.
Mógł mnie ostrzec, głupi naukowiec.
Najwyraźniej prześladujecie jakiś walentynkowy pech.
Już nigdy więcej. W tym roku postanowiłam zrobić totalnie antywalentynkowe obchody i nałożyć embargo na wyroby w kształcie serca.
Super. Bardzo mi pomogliście.
Dokąd idziesz?
Kupić Serenie przed pracą czekoladki w kształcie serca.
Frajer. Więc, teraz poważnie. Grają dziś wieczorem dziwny, zwariowany piątek.
Nie umówię się z tobą w walentynki, zapomnij o tym.
Jak możesz samotnie spędzić najbardziej romantyczny wieczór, kiedy obok czeka najbardziej romantyczny facet?
O, dostrzegam prawdziwe poświęcenie. Nie wiem, jak będę dalej z tym żyć.
Mówię tylko...
Wbrew waszemu przekonaniu, nie trzeba być z facetem czternastego lutego, aby dobrze się bawić. Poza tym nie będę sama.
Naprawdę?
Tak, będę się bawiła z dziewczynami. Prawda, dziewczyny? Huh?
O, więc gracie w rugby? Fajnie! A czy gracie w to na jakimś wielkim dywanie?
O! <laughs> Ona żartowała, my uwielbiamy rugby.
Jen, co wy robicie?
Cii, próbujemy się z nimi umówić na dzisiejszy wieczór.
O, świetnie, teraz nawet i one się zaraziły.
Walentynkowa gorączka. Hmm, zdaje się, że wpadłem na niezły pomysł.
Ale gorzka czekolada czy mleczna czekolada? Ha?
A wtedy ten koleś mnie zapytał, który instrument jest dla mnie bardziej romantyczny. Gitara klasyczna czy fletnia pana?
O fuj.
No właśnie, to pewnie zupełnie normalny facet, ale w walentynki oni wszyscy zmieniają się w dziwaczne, rozmiękłe stwory.
Mhm, mhm. Albo mówią, cześć mała, mam dla ciebie wspaniałe kwiatki i czekoladki. Jak zwykle. Zero wysiłku.
Tak, to bardzo oryginalne.
Co ja narobiłem? Nie ucieszę się z niczego, co dla niej mam.
Stary, wyluzuj, chyba za dużo o tym myślisz.
Myślę, że nie. Ja nie chcę spaprać tej randki. I tak już nie mogę uwierzyć, że się zgodziła. Kiedy patrzę na te włosy, na ten uśmiech, dzieje się ze mną coś dziwnego, no wiesz.
Zwariowane dzieciaki.
No dobra, tym razem się nie udało, obejdzie się. Ale na pewno nie zostaniemy frajerkami bez randki na walentynki.
Jasne, że nie.
Proszę, proszę.
Ty naprawdę chcesz spróbować umówić nas z tymi powitalnymi bożkami?
Cześć, witajcie w Albatros i Finch.
Moja przyjaciółka i ja mamy pytanie.
Czy razem z kolegą zaplanowaliście już dzisiejszy wieczór?
Mm, ale nie z wami. Chodzi o wizerunek, rozumiecie, prawda?
A lanty!
Co wy tu znowu kombinujecie?
Licytujemy niezapomnianą randkę marzeń z John Sim. Nie sądzę, aby ktokolwiek zapłacił za randkę ze mną.
Stary, są całe stada samotnych dziewczyn w walentynkowy wieczór, a z moimi kwalifikacjami mogę zarobić fortunę. Zabiorę jedną wybraną szczęściarę na romantyczny wieczór w centrum. Kolacja, deser, film do jej wyboru, a jak będzie naprawdę ładna, może nawet pocałunek.
Jestem pewien, że nigdy tego nie zapomnę. Dobra, powiedzmy, że zarezerwowałeś kolację, kwiaty oraz czekoladki na dokładkę i właśnie się dowiedziałeś, że to totalna głupota.
Ja bym przeoszczędził kasę i wszystko to odwołał.
Ja też, no bo po co kupować kość dla psa, który nie ma zębów?
Eee, tak. Macie rację. Spróbuję jeszcze ograniczyć straty.
Ja! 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 Ja!
A zarezerwowałem u was stolik. Tak, tu Wyatt Williams. Nie, prawdę mówiąc, <laughs> zabawna historia. Ja chciałbym odwołać.
Ty w ogóle nie mieć honoru! Ja pokroić cię na sałatka z krewetek!
Ja. <laughs> Witam. <laughs> Co do tych kwiatów, to chciałbym odmówić. Rany, przecież to tylko kwiaty!
Zrezygnować w dniu walentynek!
Wcale nam dobrze nie idzie, jak widać.
Nie mogę uwierzyć, że nie chcieli nas nawet w salonie gier. Ci chłopcy mieli po dwanaście lat.
Witam, panie. Czy interesują was może stereofoniczne kable za pół ceny?
Hmm.
Hmm. O nie, to ja pierwszego zauważyłam, ale to ja wymyśliłam, żeby kogoś znaleźć.
O nie, ja pierwsza go zauważyłam. Biorę go i jest mój!
<laughs> Spokojnie, moje panie, wystarczy darta dla każdej z was. <laughs>
Co my tu wyprawiamy? Musimy wziąć się w garść. Nie jesteśmy aż tak zdesperowane.
Masz rację, Niki jest znacznie lepsza niż Dart.
Ech, niestety to prawda.
Wygraj wymarzoną randkę z Jonesym. Oczywiście ma wady, jak każdy. Jest trochę samolubny, dosyć skąpy.
Jude!
Co?
Mów o pozytywach!
O, wybacz, ziom. Wygraj randkę marzeń z Jonesym. Plany wobec Sereny?
Tak, dzięki. I ile już złowiłeś sikorek, Amancie?
Żadnej. Możesz uwierzyć?
A ile wynosi otwarcie?
Tylko dwie setki.
Powinieneś się zastanowić nad obniżeniem ceny. Co ty na to?
Dwie dychy.
Tak, najwyżej.
Licytację nisko i w ten sposób rozpętamy małą Jonesy Manię, tak?
Coś w tym rodzaju.
No i? Jesteś gotowy zaskoczyć Serenę tym, co dla niej zaplanowałeś?
Postanowiłem ze wszystkiego zrezygnować, włącznie z zamówionymi kwiatami.
Odwołałeś nawet rezerwację stolika?
Tak, i pomyśleć, że byłem tyle od porażki.
Jesteś pewien, że to był dobry pomysł?
Całkowicie. Słyszałem, jak Serena mówiła, że prezenty na walentynki to obciach.
Chwileczkę, ale chyba w to nie uwierzyłeś. Nie można po prostu wierzyć we wszystko, co mówią dziewczyny.
Nie można?
Nie!
To tak jak dziewczyna mówi, nic się nie stało.
To znaczy, coś jest zdecydowanie nie tak.
Więc chcecie powiedzieć, że dziewczyny nie zawsze mówią to, co mają na myśli?
Och nie!
Nie! A wy tak?
Jasne! No dobra. Czy wy teraz mówicie co innego niż myślicie?
Nie!
O rany! Czas zakończyć akcję ograniczania strat. Muszę wznowić moją rezerwację.
Ty dodzwonić się do restauracja Sushi Bar. Jeśli to pan Wyatt, my z panem nie gadać.
Hej, Jonesy, popatrz lepiej, jakie dwie panienki nadchodzą z twojej lewej.
Czy któraś z pań zechce wziąć udział w licytacji?
No dobrze.
No, to mi się podoba.
O, jak ty śmiesz tu przychodzić? Ja zrobić sushi z twoich flachów.
Dobra, dobra!
Wybacz, ale mamy komplet.
Mówisz serio?
Walentynki są tylko raz w roku.
Jakieś drętwe popołudnie, jestem pewien, że po czwartej się ożywi.
Ta.
Obudź się! Zbliża się lwica. A...
Czy i ja mogę się wpisać, chłopcy?
Oczywiście, że tak!
Do zobaczenia wieczorem. Mm.
O, jestem geniuszem!
Więc zdaje się, że ty i ja spędzimy wieczór z Niki.
Kathleen, mam pewien pomysł. Mdlej!
Co?
Padaj na podłogę, już! Mdlej!
O.
Pomocy! Ta mała zemdlała!
Nic ci nie jest? Nie ruszaj się.
Uuu, czuję się już znacznie lepiej. Dzięki za pomoc!
Ciągle jeszcze można przystąpić do naszej licytacji, Jen.
Mam już faceta, dzięki.
Miałem na myśli żywego.
Ziom, uważaj z prawej.
E?
Cześć, chłopcy. Jeszcze nigdy w życiu nie miałam randki w walentynki. A, a,
A, jesteś pewna, że chcesz zapłacić za mnie aż tyle? Szczerze mówiąc, jestem dość nudny, a do tego skąpy.
Twoje pięć dyszek lokuje cię na pierwszym miejscu.
Widzimy się wieczorem.
Musimy znaleźć kogoś, kto ją przebije. Zaraz.
Niki, nie sądzisz, że znalazłyśmy najlepszego chłopca na walentynkową randkę?
A, a macie świadomość, że jest z kartonu?
To co? Jest przystojny, wolny i nie powie niczego głupiego.
Masz rację. Kup mu coś do picia.
Już po mnie.
Żadnego wolnego stolika?
Nawet w cudownym taco.
Stary, masz pecha.
Walentynki to jedyny dzień, w którym bez konsekwencji można okazywać swoje uczucia. W każdy inny dzień byłby to jakiś obciach.
Masz rację. Kiedyś dałem dziewczynie kwiaty w rocznicę zburzenia Bastylii, a ona mnie wyśmiała.
Gratuluję odwagi, Jude.
Dzięki, ziom.
Ale co ja mam zrobić z Sereną?
Jeszcze coś wymyślisz. Hej, a co ty tam piszesz, kolego?
Chodzę do licytacji. Zatem do zobaczenia wieczorem.
Nie, nie, nie! To się nie liczy!
Dlaczego nie? Nie ma tu nigdzie napisu tylko dla dziewcząt.
Zgodnie z prawem mogą ci nawet zamknąć interes za dyskryminowanie facetów, ziom!
Mm. Mm. Wiecie co? To jest nawet niezłe.
Mm, mówiłam ci. Mm, mm, mm.
<laughs>
Uwielbiam kurze skrzydełka, ale nigdy bym ich nie zamówiła na randce.
Cii, bo zranisz jego uczucia.
Hej, myślę, że Jason chciałby jeszcze loda.
Myśl, Wyatt, myśl. Fajny prezent na walentynki.
Hej, Wyatt, jak się nazywa ten zespół reggae, który uwielbiam?
Zęby z metalu.
O, właśnie, dzięki.
No jasne.
No dobra, samotne spędzanie walentynek jest fantastyczne.
I nie trzeba się ograniczać.
Ani wydawać kasy na jakieś głupie prezenty.
Ale wiecie, czego mi tu jeszcze brakuje do szczęścia?
Nowych ciuchów?
Nie, tego, żeby kartonowy Jason donosił nam jedzenie.
Tak! Dobre! Muszę lecieć, ale za to rano chcę usłyszeć wszystkie szczegóły.
No i gotowy na randkę?
No dobra, mam dla ciebie prezent. To nie jest żadna wyszukana rezerwacja czy coś takiego, ale proszę.
Jakaś płyta?
Ale nie byle jaka. Uwielbiasz prawie wszystko, co puszczam, ale nigdy nie wiesz, kto gra. Więc wypaliłem ci to na jednej płycie.
Nie gadaj. To najlepszy prezent na walentynki, jaki kiedykolwiek dostałam.
Serio?
Zdecydowanie. Dawno to wykombinowałeś?
O, nie tak dawno.
No dobra. Wiem, że to strasznie banalne i mało oryginalne, ale nie mogłam się oprzeć.
Jest taki milutki.
Wiem, trochę szczeniackie, co?
Nie, podoba mi się. Znam świetną budkę z hot dogami, gdzie zawsze jest miejsce.
Brzmi nieźle.
Dobra, mamy jeszcze czas, żeby przebić tego gościa, tak?
Tak, dziesięć minut.
Cześć, chłopcy.
Pilnie potrzebuję nowych ofert! Kathleen, Jen, Nikki! Małemu Jonesiemu kończy się za chwilę czas!
Wiecie co? Zapowiada się właśnie nasz najlepszy wieczór walentynkowy.
Przestańcie, chyba jesteśmy przyjaciółmi.
Poproszę o chipsy.
Zostało siedem minut, a dziewczyna od taco ciągle prowadzi.
O! Nie, błagam was! Zróbcie coś! Czego ty możesz ode mnie chcieć, kolego? Ja uwielbiam dziewczyny!
Ja jestem dziewczyną.
Czy nie ma tu już żadnej dziewczyny, która chciałaby pójść na randkę? E? Witaj, polny kwiatuszku.
Cześć.
Masz szczęście, bo zostało jeszcze trochę czasu, aby wygrać cudowną randkę z Jonesym.
Nie pamiętasz, jak mam na imię, prawda?
Jasne, że pamiętam. Dziewczyna z hot dogami.
Całe osiem dyszek. Wygląda na to, że Jonesy już jest twój.
Więc co byś chciała robić wieczorem? Ogranicza nas tylko niebo.
Zobaczymy. Nie wiem tylko, czy się wyrobisz po tym, jak mi oddzwoniłeś po ostatniej randce. Na początek proponuję maraton babskich filmów, potem założysz moją sukienkę balową i opowiesz całemu światu, jaki z ciebie palant, mówiąc to ze sceny. A na koniec zrobisz mojemu psu włochatej księżniczce kompletne pediki.
To wszystko za to, że zapomniałem twojego imienia? Ja go po prostu nigdy nie znałem.
Została minuta.
Ta oferta pozwoli mi upolować grubą zwierzynę.
O, spadaj, kowboju, on jest mój.
Ja licytowałam go wcześniej od ciebie.
A mogę was przeprosić na minutkę?
<laughs> Sam sobie zgotowałeś ten los, pseudoamancie.
Musisz mi pomóc.
Ja muszę?
pięćdziesiąt sekund!
Wcale mi tym nie pomagasz, ziom. Tak, ty musisz.
O, szkoda, chciałabym ci pomóc, ale jestem już umówiona na dzisiejszy wieczór.
Wiem, że nienawidzisz walentynek, ale to jest sytuacja awaryjna. Być może będę musiał iść na randkę z facetem i to na koniu.
trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem...
Jude!
No dobra, ale mam dwa warunki.
Co tylko chcesz.
Oferta, którą złożę, nie będzie musiała być zrealizowana.
Ale to znaczy, że cała moja robota pójdzie na marne.
Chyba nie myślałeś, że zapłacę za to, żeby się z tobą umówić.
Dobra, co jeszcze?
Przez cały dzisiejszy wieczór będziesz robić wszystko, co ci każę.
Jesteś zimną, lodowatą kobietą.
Czy ja słyszałam tak, Niki?
osiemnaście, siedemnaście,
szesnaście!
Tak.
Słucham?
Tak!
Zaraz do was wracam.
Pła- płacisz aż dwadzieścia tysięcy?
O, trochę za wysoko jak na moją kieszeń.
Cóż, idź na całość albo siedź w domu, skarbie.
Ale wiesz, że to palant, prawda?
Tak, ale to w nim uwielbiam.
Aukcja zamknięta, a zwyciężczynią jest... Niki!
Tak! Juhu! Niezła robótka! Dzięki, Niki, jestem twoim dłużnikiem.
Więc możesz się już zacząć odpłacać. A teraz do roboty!
Au, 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 au.
Hmm. Wystarczy. Nadszedł czas na masaż pleców.
Będzie wyglądało, że jesteśmy tu z Jasonem, a nie z Jonesem.
Hej, nie zapominajcie, że miałem ofertę za osiem dych.
Zamknij się i uśmiechnij.
Co się tutaj dzieje?
Nic.
Ten osobnik ma na sobie maskę. Proszę o pokazanie zgody na kostium.
My tylko upokarzamy Jonesiego, proszę.
Błagam, pomóż mi.
Yy, kontynuować.
Z drogi, bo zaraz mi pęknie pęcherz.
Niewypuszczenie go do toalety przez cały film było bardzo okrutne.
A kto by ci wtedy podawał cukierki?
Ma rację.
O, jakie to słodkie.
Tak, oboje mają musztardę na nosach. A ty na co się gapisz? Śmigaj po serwetki i to migiem. Tak, moje panie. A, ciężko znaleźć dobrego mężczyznę, ale jeśli uda się wam jakiegoś kupić, polecam.
O tak, dobra rada, siostro.
Ej, co mu jest?
Myślę, że się zakochał.
Panowie, nawet nie wiecie, co to jest szczęście, jeśli nie mieliście takiej randki, jaką ja miałem wczoraj. To było niebo.
A wiesz, kogo mnie jest najbardziej szkoda? Dziewczyn, które wzięły udział w licytacji i nie poszły ze mną na randkę.
Hej, koledzy, nie wyrzucałabym jeszcze tych dekoracji. Zaczynam chyba lubić walentynki.
Tak, wczoraj była niezła zabawa, Jonesy.
Czy to znaczy, że wreszcie dostanę całusa?
Zacznij już czyścić zęby.
Te usta nie będą czekały wiecznie, skarbie!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Zigzap Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dialogi Maciej Michalski. Dźwięk i montaż Zdzisław Zieliński. Organizacja produkcji Elżbieta Kręciejewska. Wystąpili Agata Buzek, Anna Sroka, Katarzyna Godlewska, Maciej Zakościelny, Aleksander Czyż, Modest Ruciński, Jan Aleksandrowicz, Agnieszka Feilhauer, Jacek Czyż, Anna Apostolakis, Adam Pluciński, Joanna Węgrzynowska, Andrzej Hausner, Karolina Nowakowska, Magdalena Karel, Kinga Ilgner, Jerzy Mazur i inni.